Ostatnio pojawiło się wiele kontrowersji wokół Wersow, Friza, jak i jego minionków. Po części za sprawą podcastu Minimajka, w którym wypowiedział się on o toksyczności Friza, to, że miał ogromny wpływ na Wersow, również pojawiły się nowe kontrowersje związane z Weroniką oraz to, że minionki Friza zbezcześciły historyczny obiekt, a ich zachowanie było skandaliczne i godne potępienia. Więc jeżeli taki materiał wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwonkiem, zostawić łapkę w górę oraz podbić ten materiał, żeby zwiększyć jego zasięg. A już więcej nie
O właśnie, mi też zostawcie łapkę w górę, bo chcę, bo coś sprawdzę. Czy to faktycznie działa, bo na razie mi wychodzi, że działa. Trochę mi tym Instagramem popsuliście statystyki. Ale będę w stanie oddzielić chyba Instagrama, więc zobaczę.
przedłużam i witam was w obrzydliwym świecie influencerów.
Dawać, tapujemy, tapujemy, dobijamy do dziesięciu ka. Tapujemy, tapujemy.
Dość niedawno Minimajk wystąpił w popularnym podcaście u żurnalisty, który w ostatnim czasie był podejrzewany o tak zwane płatne wywiady. W rozmowie na jego kanale Minimajk zdecydował się ujawnić sporo prywatnych i trudnych wątków ze swojego życia. Między
Może ty zrobisz jakieś śledztwo poważne, a nie tylko o rajtuzach Lexy. No, powiem ci, że na razie jestem uziemiony poprzednim śledztwem.
innymi opowiedział o sprawie związanej z domem dziecka, o relacjach rodzinnych oraz o swoich problemach z służbami. Nie zabrakło też kilku naprawdę kontrowersyjnych historii, o których wcześniej mało kto wiedział, takich jak bójki, w których, jak sam przyznał, ludzi kastetem czy nawet rurką od odkurzacza. Poruszony został również wątek jego zaangażowania w środowisko kibicowskie, co dla wielu fanów było sporym zaskoczeniem. Jednak tym, co najbardziej przyciągnęło uwagę widzów, były to brudy, które Minimajk ujawnił na temat Friza, Wersow i całej ekipy. Wiele osób, a zwłaszcza fani projektu Ekipa, żyli dotąd w przekonaniu, że influencerzy zarabiali ogromne pieniądze i mogli pozwolić sobie właściwie na wszystko. Okazało się jednak, że rzeczywistość wyglądała
Jak ja tego Friza nie lubię.
zupełnie inaczej. Jak wyjaśnił Minimajk, członkowie ekipy nie dostawali żadnych udziałów ani procentów ze wspólnych projektów.
<laughs>
Nawet
Naprawdę, mało kogo nie lubię, bo na przykład Wersow ja lubię, nie? Wojtka Gole to też tak, no, czuję litość. Ale ym, Friza pra, pra, no, tak czysto nie lubię.
z tak ogromnego
Uważam, że to taki <laughs> jakiś taki...
sukcesu jak lody ekipy, które kilka lat temu zrobiły prawdziwe marketingowe trzęsienie ziemi, zamiast udziału w zyskach influencerzy mieli otrzymywać jedynie ustaloną kwotę za pojedyncze działania promocyjne, na przykład za post reklamowy, nagranie wstawki lub film poświęcony danemu produktowi. Minimajk poruszył również temat sklepu Ekipa to nosi, który na początku działalności miał działać w oparciu o procent od sprzedaży dla każdego z członków grupy. Jednak po zakończeniu pierwszego sezonu ekipy te wypłaty miały zostać nagle wstrzymane, bez żadnego wyjaśnienia.
Dodatkowo Mini Mike twierdzi, że do dziś nie została rozliczona wspólna płyta muzyczna ekipy, mimo że generowała ona spore przychody i była intensywnie promowana w sieci. Jak wiadomo, relacje w tego typu projektach nie zawsze są szczere. Coraz trudniej jest dziś uwierzyć influencerom, których łączą głównie zapisy w umowach, że są dla siebie kimś więcej niż tylko podpisem na papierze. Wraz z powstaniem O G ekipy dało się jednak wyczuć, że są naprawdę przyjaciółmi, których nie łączył tylko biznes. Influencer rzucił stwierdzenie, że kiedy powstała spółka Ekipa Holding, wszystko się zmieniło, zaczęła się zupełnie inna
Ej, jest ktoś na czacie, kto zainwestował w ten kurs ekipy. Jak teraz w ogóle kurs ekipy stoi? Kurs ekipy. Ekipa Holding. Odbiło to coś, czy dalej? Nie, chyba trochę coś odbiło. jeden pięć sześć pięć. Nie. Kurde. Ej, nie, nie, nie. A, bo co to w ogóle kurwa jest? To, to, to jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przekliknąłem jeden miesiąc. Co to jest jebnięta jakaś strona. Jedna godzina, pięć godzin, jeden dzień, jeden week, week, jeden miesiąc, a mi pokazuje kilka lat. A, że pewnie co miesiąc skacze. A, dobra, dobra. Czaję. No to nie, to to ciągle spada. Październik. Chociaż nie, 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 bo było jeden pięć, było już jeden pięć zero, a jest jeden pięć sześćdziesiąt pięć. Ej, ale ktoś tu pierd... A nie, dobra. Taki wolumen. Jest jakiś wolumen w ogóle, nie? To, to, to jest takie pozytywne.
rzeczywistość. Umowy w ekipie nie zawierały dużych procentów, jak na przykład w znanym Teamie X, lecz ogromne kary umowne, które bardzo ograniczały swobodę działania członków. Na początku ekipowiczom wmawiano, że te kary nigdy nie będą obowiązywać i są jedynie formalnym wymogiem dla spółki. Samo podpisywanie dokumentów odbywało się jednak pod presją czasu i naprawdę dużym naciskiem ze strony osób zarządzających. Po rozłamie O G ekipy spółka Friza miała rzekomo zapraszać byłych członków na festiwal, mydląc im oczy, że jeśli się pojawią, to wspomniana wcześniej płyta muzyczna zostanie z nimi rozliczona. Natomiast jeśli ktoś nie zgadzał się na wystąpienie, temat rozliczenia magicznie znikał. To również pokazuje, jak naprawdę wyglądały relacje w tych strukturach. Mini Mike w podcaście został też zapytany o relacje z poszczególnymi członkami. Odpowiedział, że najlepsze i najbliższe stosunki o dziwo miał z wujkiem Łukim, mimo różnych sprzeczek, na przykład podczas wyjazdu do Kanady. Jednak jak stwierdził, gdy powstała spółka, zaczęło się przysłowiowe pranie mózgów ekipowiczom. Friz w słowach Mini Mike'a był określany jako osoba bardzo pracowita, która stawiała sukces ponad wszystko. Potrafił wstawać przed wszystkimi i już od rana montować filmy. Jednak ta pogoń Friza za cyferkami okazała się jego zgubą. Według Mini Mike'a Friz stracił przyjaciół, ponieważ bardziej liczyły się dla niego biznes i content niż prawdziwe relacje i emocje innych ludzi.
Dla Friza, jak mówił Mini Mike, ludzie byli ważni tylko do momentu, w którym przynosili mu zysk. W przeciwnym razie szybko odchodzili w odstawkę. Po przeczytaniu książki Michaela, a także po wysłuchaniu całego podcastu, można wyobrazić sobie prawdziwe oblicze Friza. Człowieka, który dla pieniędzy zrobi dosłownie wszystko. Potrafi poświęcić nawet własnych
Wystrzelił karła z procy, nie? <laughs>
ludzi, tych samych, którzy razem z nim wymyślali odcinki na kanał podczas daily vlogów, wspierali go i budowali jego sukces. Ludzi, których na końcu, jak twierdzi Mini Mike, po prostu oszukał i zostawił. Mini Mike poruszył też
No, to, to muszę naprawdę współczuć Mike'owi tego, jednej rzeczy.
na kanał podczas daily vlogów, wspierali go i budowali jego sukces. Ludzi, których na końcu, jak twierdzi Mini Mike, po prostu
Patrzcie. Okej, tutaj może kadr do tego nie pasuje, ale był moment, że wszyscy byli ekipowicze się zebrali razem po jednej stronie, a dziewczyna Mini Majka, która się wybiła dzięki temu, że była dziewczyną Mini Majka, ona nie poszła za Mini Majkiem, tylko poszła za Frizem i Wersow, nie? I gdzie teraz jesteś, dziewczynko? <laughs> Gdzie teraz jesteś? Jakoś cię nie widać ostatnio.
oszukał i zostawił. Mini Mike poruszył też pewien problem związany z nową powstałą ekipą Gen Z, która wyrosła na bazie programu stworzonego przez Friza. Twoje pięć minut. To właśnie z tego formatu, który doczekał się już trzeciej odsłony, wyłoniono nowych twórców, określanych przez wielu jako nowe minionki Friza. Aktualnie nagrywają oni na kanałach Baza i Faza, które mają stanowić duchową kontynuację dawnej ekipy. Jak twierdzi Mini Mike, członkowie Gen Z mieli dostawać o wiele więcej współprac reklamowych niż oryginalni ekipowicze, mimo że to właśnie ekipa była marką, która wszystko rozpoczęła i zbudowała ogromną rozpoznawalność, a nawet mieli podpisany kontrakt reklamowy. Dla potwierdzenia słów Mini Mike'a można tutaj przytoczyć przykład poczciwego Krzycha, który nie dostawał w ogóle praktycznie żadnych współprac mimo wieloletniego udziału w projekcie. W momencie, gdy pojawiło się Gen Z, starzy członkowie ekipy mieli po prostu przestać być potrzebni. Cała uwaga Friza i widzów została skierowana na nowy projekt, który miał zastąpić poprzedni skład. Jak stwierdził Mini Mike, samo Gen Z traktowało dawnych ekipowiczów jak margines, co dla niego było równoznaczne z symbolicznym opluciem tych, którzy zbudowali sukces Friza od samego początku. W dalszej części rozmowy Mini Mike wbił też małą szpilę w kierunku Przemka Pro, którego określił jako zwykłego atencjusza. Według Mini Mike'a Przemek miał ogromne parcie na szkło, jakiego nie widział wcześniej u nikogo innego. Ciągle pchał się przed kamerę i zdaniem Mike'a jego intencje wobec ekipowiczów nie były szczere.
Dzięki, Pegus.
Chodziło mu wyłącznie o sławę, rozpoznawalność i o to, żeby dostać się do ekipy.
Paulina właśnie otwiera drugi salon. Uwierz, że ma się bardzo dobrze. Mówię o działalności internetowej.
I szczerze mówiąc, patrząc na niektóre jego późniejsze zachowania, trudno się z tą opinią nie zgodzić. Wokół Wersow w ostatnim czasie ponownie pojawiło się wiele kontrowersji i to poniekąd za sprawą podcastu żurnalisty, którym Mini Mike postanowił opowiedzieć nieco więcej o samej Weronice. Mini Mike w swojej książce pisał, że Friz miał ogromny wpływ na Wersow, zarówno na
A oni się finalnie oswobodzili wszyscy? To już jest tak, że Patecki robi na siebie, czy na przykład jakiś procent i tak musi oddać?
Frizowi. Oni się oswobodzili? Koniec końców?
jej wygląd, jak i zachowanie. Przytoczył tutaj jeden z
Porzucek mówi, że jesteś cute, prawda? Dla Paulinki.
najbardziej znanych fragmentów, w którym Karol miał powiedzieć, że chciałby zobaczyć piersi Marcysi, bo podobno ma najlepsze. Niedługo później, jak wszyscy wiemy, Wersow zdecydowała się na operację powiększenia
Kurde, dobrze, że Friz nie powiedział, że ryj Marcysia ma najlepszy, bo tu już w ogóle byłoby naciąganie, zdzieranie.
biustu. Mike twierdzi, że wiele jej przemian zarówno fizycznych, jak
Więc też trzeba Friza pochwalić, że powiedział, że, że Marcysia ma najlepsze tylko cycki.
i pod względem charakteru były podyktowane właśnie wpływem Friza. Wersow z czasem przestała przypominać już dawną siebie.
Nie widziałem jeszcze jej bez makijażu. Pierwszy raz widzę ujęcie bez makijażu. Bo ona się rzadko pokazuje, nie? Bo często influencerki mają tak, że jak robią, że no make-up, to i tak mają podkład. <laughs> Nie wiem, czy zauważyliście.
Siebie. Zmieniała się wizualnie, poprawiła nos, o czym mało kto wie.
Ej, to ja na przykład nie wiedziałem, że poprawiła nos.
Wie, biust, długość włosów, wszystko po
Ej, tutaj trochę wygląda jak ta. Tak delikatnie mi zaleciało tą yy, Martyną Wojciechowską.
włosów, wszystko po to, by dopasować się do oczekiwań Karola. Część tych zmian była reakcją na
O, obcięłam do czepy. O. <laughs>
komentarze Friza lub jego uwagi dotyczące wyglądu. Dzięki jego relacji można odnieść wrażenie, że wiele tego, co widzimy w internecie w kontekście Wersow, szczególnie jeśli chodzi o zmiany jej wizerunku, może faktycznie wynikać z presji, jaką odczuwała ze strony Friza. Zresztą sam Friz w jednym z popularnych podcastów Zgrzyt u Rewo i Gimpera przyznał się do tego, że rzeczywiście wpływał na decyzję Weroniki. Z relacji Minimajka
No to pie- pięknie. Widać, że chłop pięknie to pokierował. A jakby wiem już, jaką kategorię wybierał na, na pomarańczowej platformie.
wynika też,
Ale często młodzi chłopcy wybierają taką kategorię. Dzięki, Janek.
że Wersow nie angażowała się zbyt mocno w projekty grupowe. Jak mówił, robiła więcej dla swojego kanału i własnego rozwoju niż dla samej ekipy. Miała być również faworyzowana przez Friza względem innych ekipowiczów. Minimajk przytoczył tu przykład z wyjazdu ekipy do Nowego Jorku, kiedy to nikt z grupy nie mógł nagrywać filmów na swoje kanały, poza Weroniką, która otrzymała specjalne pozwolenie od Karola. Dla porównania, Mike chciał wtedy nagrać test hot dogów na swój kanał, jednak nie dostał na to zgody.
Ej, no to się nie dziwię, kurwa, że oni się zaczynali wkurwiać. Nie dostali zgody na nagrywanie na swoje kanały, a Weronika dostała. <laughs> No to to wiecie, jest irytujące na pewno. Zwłaszcza, że ona do, do, dołączyła do ekipy, jak już ta ekipa była.
Zaproponowano mu, by zrobił to na kanale Friza. Problem był w tym, że sam Karol był w tym czasie na festiwalu z dala od Nowego Jorku.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Gdy wrócił,
Dzięki, bambusowy bananku.
Wersow natychmiast nagrała materiał na swój kanał, co według relacji wywołało spore niezadowolenie wśród reszty ekipy. Według Minimajka Wersow była też powodem wielu konfliktów w grupie, właśnie przez faworyzację i zachowanie. Często miała wchodzić w projekty tylko wtedy, kiedy widziała w tym korzyść dla siebie, a gdy wymagało to większego zaangażowania, rezygnowała. Wspomniał też, że Wersow była zazdrosna
No to, to, to każdy wiedział. Każdy wiedział wtedy, jak oglądał ekipę, że Wersow miała gigantyczny kompleks Marcysi. Gigantyczny. Gargantuiczny nawet. To, to się wylewało z ekranu, z, ek, z ekranu wtedy.
o Marcysie i nie była zbyt zadowolona z pojawienia się w grupie innej dziewczyny. Do tego wszystkiego dochodzą
A. <laughs> Jeszcze szatan serduszko. W pewnym momencie pojawił się szatan serduszko.
starsze już dramy, między innymi ta z Wardęgą, dotycząca rzekomego kradnięcia zdjęć
Nie, no tutaj to mi się wydaje, że to nie było. Po prostu wpadły na podobny pomysł dziewczyny. No, w, w, w podobnym okresie wpadły na podobny pomysł i tyle. Widać trochę zmian, nie? <laughs>
innych influencerek czy głośna sprawa logotypu cówki, który Weronika miała sobie wytatuować. Ale to nie koniec, w ostatnich dniach wokół Wersow pojawiły się zupełnie nowe kontrowersje. Influencerka pochwaliła się we vlogu, że poleciała samolotem z Krakowa do Warszawy, tylko po to, by odwiedzić fryzjera. Jeszcze tego samego dnia wróciła do domu również samolotem. Sama przyznała, że była już wcześniej krytykowana za podobne zachowania, ale tym razem ponownie nie obyło się bez burzy w komentarzach. Internauci zarzucili jej kompletny brak świadomości ekologicznej
Gdybyś mógł czysto hipo- hipotetycznie uderzyć Friza gdzie, to czym i jak? Mini Majkiem w krocze. Z procy najlepiej. <laughs> Nie, żartuję, nie chciałbym uderzyć Friza.
i oderwanie od rzeczywistości. Zwracając uwagę, że między Krakowem a Warszawą kursuje Pendolino, które jedzie zaledwie dwie i pół godziny. Z kolei lot samolotem, mimo że trwa około czterdzieści minut, wiąże się z długą odprawą i transportem z lotniska. Do całej sytuacji odniósł się nawet polityk Adrian Zandberg, który porównał Wersow do Taylor Swift. Powiedział, że tak jak Taylor mówiła o ochronie klimatu, a potem latała prywatnym odrzutowcem na zakupy, tak samo Wersow pokazuje swoją lokalną bieda wersję tego
Dzięki krzywy łuk, dzięki krzywy łuk.
absurdu. W ostatnich dniach w internecie ponownie zawrzało wokół
No oni są często krytykowani ostatnio.
Friza i Wersow. Para znana z kreowania idealnego życia w sieci tym razem znalazła się w centrum kontrowersji po publikacji swojego najnowszego vloga z
Czy też wiecie, może Wersow by też poszła w inną stronę, no po prostu, bo jak jesteście otoczeni pewnymi ludźmi, którzy mają pewną hierarchię i pewne wartości, to też się powoli tacy stajecie. Dla Friza zawsze było najważniejsze, że nagrywać, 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 nagrywać.
I dla Wersow też mam wrażenie, że to się stało. Ale trochę też wydaje mi się, że ta córka ich uziemni, uziemiła, nie? Że trochę byli bardziej odklejeni, ale pojawiła się córka, to się trochę przykleili. No nie w pełni się przykleili, ale jest lepiej niż było. Ale dalej uważam, że najbardziej, to podobnie jak u Endziaksów, chociaż Lukę lubię, że córka jest yy, no taką najbardziej rozsądną osobą z całej trójki, nie? Mimo że jest najmłodsza.
Podróży do Dubaju. Jak podkreślał portal Vibes, influencerzy postanowili zabrać swoją dwuletnią córkę Majusię na wakacje, które miały być, jak sami to nazwali, spełnieniem jej marzenia. Brzmi niewinnie, prawda? Jednak to właśnie te słowa wywołały prawdziwą burzę w komentarzach. W filmie Weronika opowiadała, że to dla Majusi pierwsza duża podróż, pierwszy lot samolotem i to nie byle jakim, bo w klasie biznes. Influencerka tłumaczyła, że zależało jej na komforcie dziecka, na tym, by mogło się zdrzemnąć i czuć wygodnie. Cały vlog pokazuje luksusową stronę wyjazdu, szerokie skórzane fotele w samolocie, drogie jedzenie, pobyt w ekskluzywnym hotelu, wizyty w najlepszych restauracjach i typowe atrakcje dla bogatych turystów w Dubaju. Na pierwszy rzut oka to po prostu rodzinne wakacje zamożnych influencerów. Jednak widzowie szybko zwrócili uwagę na coś więcej, na narrację, która towarzyszyła temu wyjazdowi. Pierwotny tytuł filmu brzmiał "Spełniliśmy marzenie naszej córki". To właśnie ten tytuł stał się iskrą zapalną całej afery. Wielu internautów zauważyło, że dwuletnie dziecko raczej nie marzy o locie w klasie biznes, ani o wakacjach w Dubaju. Dla dziecka ważniejsze byłoby zapewne
A, jaka garsonka. To garsonka jest?
zwykłe
Ten strój, taki, to gar... nie wiem.
wyjście
<laughs> No, takie...
na plac zabaw, spotkanie ze zwierzętami czy zabawa z rodzicami. W komentarzach zaczęły się więc pojawiać pytania, czy to rzeczywiście było marzenie córki, czy raczej pomysł rodziców, którzy próbowali sprzedać kolejną luksusową przygodę jako wzruszającą rodzinną historię. W odpowiedzi na krytykę Wersow kilkukrotnie zmieniała tytuł swojego filmu. Z "Spełniliśmy marzenie naszej córki" zrobiło się "Lecimy na wakacje", a później ostatecznie lot biznes klasą z dwuletnim dzieckiem. Wielu komentatorów odebrało to jako próbę załagodzenia negatywnych komentarzy i reakcji oraz uniknięcia zarzutów o wykorzystywanie dziecka do budowania clickbaitowych treści. Część internautów ironicznie komentowała: jeśli to marzenie dwulatki, to ciekawe, co dostanie, gdy skończy dziesięć lat.
O kurwa. czterysta dwa, o co kaman.
Prywatny odrzutowiec. Inni podkreślali, że Wersow i Friz od dawna przedstawiają w internecie swoje życie w sposób
Ej, właśnie jestem ciekawy, jakie będą te córki influencerów. Czy będą takie turbo odklejone? I na przykład, wiecie, szesnaste uro... To kiedyś był taki program My Sweet Sixteen na M T V. Ciekawe, czy dożyjemy takich czasów.
przesadnie idealny, a tego typu materiały pokazują, jak bardzo rzeczywistość influencerów oderwana jest od codzienności ich odbiorców. Cała sprawa z wyjazdem do Dubaju i spełnionym marzeniem Majusi pokazuje, jak zmienił się świat influencerów, gdzie nawet rodzinny moment może stać się elementem strategii kontentowej, a każdy gest od uśmiechu dziecka po wyboru klasy lotu może być odebrany jako forma autopromocji.
Faza to najnowszy projekt stworzony przez Friza. Jest to format, w którym młodzi twórcy mieszkają razem w willi, nagrywają daily i rywalizują z drugą ekipą bazą o popularność oraz nagrodę w wysokości miliona złotych. Grupę tworzą influencerzy, którzy najbardziej wyróżniali się spośród uczestników programu Twoje pięć minut trzy. W ostatnim czasie widzowie kanału Fazy zauważyli, że jeden z najnowszych odcinków został rzekomo nagrany na terenie byłego obozu koncentracyjnego. czwartego listopada na
Yy, bo oni, oni dokoptowali podobno do projektu nowe osoby.
pięć minut trzy. W ostatnim czasie widzowie kanału Fazy zauważyli, że jeden z najnowszych odcinków został
Czekajcie. I zobaczcie, ta dziewczyna, ona jest chyba nowa. Tak? No chyba tak. Dobrze mówię? Jest tu ktoś młodszy? Że ta dziewczyna jest nowa. I zobaczcie, to jest właśnie to, co mówiłem, że rzucają was... Yy... To też pokazuje słaby, słaby charakter, no ale to są dzieci. Ym, rzucają was w, w stado, jak to się mówi, wron i musicie krakać jak one. Ona czuje cringe, widać, że ona czuje cringe, że musi udawać reakcję, ale i tak to robi, no bo wszyscy tak robią. I myśli, no tak trzeba robić. Ale obserwujcie jej mimikę. To trzeba na spowolnieniu. Widać, że jest nowa, dziewczyno, uciekaj stamtąd.
rzekomo nagrany na terenie byłego obozu
Patrzy na nich, mówi, dobra, te jebane minionki kurwa jeszcze robią te reakcje i ja muszę jakąś zrobić. <laughs> Ona jest fajna.
koncentracyjnego
<laughs> Gdzieś spojrzała w bok. Och, Boże.
czwartego
<laughs> No szkoda tych minionków, nie? No ale...
listopada na kanale Fazy pojawił się film, który wzbudził kontrowersje wśród internautów. Członkowie projektu mieli nagrać odcinek na terenie byłego
Nie jest nowa, ona gościnnie była. Ja widziałem jakiś odcinek, że tam powiedzieli, że mm, jakieś nowe osoby będą.
obozu koncentracyjnego i obozu pracy w Płaszowie, niedaleko
Właśnie gościnnie. Ona tylko gościnnie była. Okej.
Krakowa. Materiał oczywiście nie miał charakteru historycznego, tylko rozrywkowy. W filmiku youtuberzy uciekali i chowali się przed setką klaunów. Internauci szybko odkryli, że
<laughs> Zawsze kurwa ci aktorzy drugiego planu. <laughs> O, tutaj uj.
klaunów. Internauci szybko odkryli, że youtuberzy prawdopodobnie nagrywali content w miejscu, gdzie podczas drugiej wojny światowej dziesiątki tysięcy osób przeżyło horror, a część z nich zginęła w męczarniach.
Ojejku.
Choć niektórzy zaznaczają, że grupa chowała się na terenie byłego kamieniołomu, to inni prostują, że ten obszar również podlegał pod obóz, ponieważ właśnie tam wielu krakowian zmuszano do niewolniczej pracy. Na portalu X pojawiło się wiele komentarzy odnośnie tej sytuacji. Pojawiły się również głosy, że teren byłego obozu jest słabo oznakowany
Jak ty masz po czterysta cukru, to jak to jest, że dawka, w której można zapaść w śpiączkę? Wiesz co, jestem dziwnie odporny na śpiączki. Bo żeby nie było, że ściemiam.
Mm. Poczekaj, jak to e, Wardega. Oby teraz nikt tego do mnie wiadomości nie napisał, nie? Bo będzie przypał. Widać, czterysta trzy. No i ogólnie to już jest taka dawka, że już ludzie zapadają w śpiączki. I na przykład jak cukier spada poniżej czterdziestu, trzydziestu, to już jest śpiączka. A ja czasem normalnie, kurwa, wracam z biegu, nie? <laughs> No, jestem o to, ale to szkoda komórek mózgu. Wtedy, nie? Ale jestem, nigdy nie zapadłem w śpiączkę. Nawet przy pięćset czy sześćset nie zapadłem.
Wiele osób nieświadomie
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Dzięki, makak.
spaceruje tam czy wyprowadza psy. Najdziwniejsze jest jednak to, że osoby odpowiedzialne za P R nie pomyślały o tym, że nagrywanie na tego typu obszarze
czterysta to jest ci mało?
może przynieść tak ogromne kontrowersje. Niektórzy internauci twierdzą nawet, że zrobiono to specjalnie, ze względu na słabnące zasięgi projektu w celu ich podniesienia. Tego jednak najprawdopodobniej nigdy się nie dowiemy.
Nie, wątpię, wątpię. Wątpię, żeby to było specjalnie.